Szanowni radni, panie dyrektorze, pani prezes, kochani wy uczniowie, nauczyciele, rodzice. Słuchajcie, bardzo miło was tutaj wszystkich przywitać, ale pozwólcie, że na początku przywitam klasy pierwsze. Bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. Chcieliśmy też tutaj wam pogratulować, bo w tym roku się okazało, że było bardzo trudno się do nas dostać, dużo trudniej niż w poprzednich latach. To dla was ogromny sukces, ale dla nas, dla szkoły, przeświadczenie, że my mamy tutaj wysoką jakość kształcenia, dobrą atmosferę, dobre relacje i sprzyjamy rozwojowi. Witam też tutaj wszystkich nas, całą naszą społeczność. Wrzesień to jest początek nowych wyzwań, ale też nowych szans. Poza możliwościami nauki będziecie mogli też budować relacje, które zostaną z nami na długie lata. Jak jestem już przy relacjach, to trzeba wspomnieć, że w tym roku naszą najważniejszą uroczystością będzie jubileusz 75-lecia szkoły, który odbędzie się 12 czerwca. Mam nadzieję, że wszyscy się zaangażujemy w to, żeby ta uroczystość była jak najbardziej godna. Chciałbym też teraz poinformować, bardzo miło mi poinformować, że od tego dnia, od dzisiaj w sumie, jest tutaj z nami pani prezes, może więcej powie, w naszym budynku będzie funkcjonowała również Fundacja Wspierania Rozwoju Ja Też. Jest to fundacja, której misją jest właśnie wspieranie rozwoju, edukacji i integracji społecznej osób z zaburzeniami rozwoju, a w szczególności osób z zespołem Downa. Dlaczego to jest ważne? W szkole poza tym, że zdobywacie wiedzę, musicie się uczyć wrażliwości, odpowiedzialności, życzliwości, ale też szacunku do innych osób. Mam nadzieję, że wspólne działania, także z samorządem szkolnym, pozwolą to, żebyśmy się od siebie jak najwięcej nauczyli. Poza cierpliwością, życzliwością, chciałbym, żebyście sobie odpowiedzieli teraz na pytanie, czy wy potraficie na przykład cieszyć się z małych sukcesów, ale mieć taką prawdziwą radość. Mam nadzieję, że tego też wspólnie będziemy się uczyć. Na koniec życzę wam, żeby ten rok szkolny był pełen ambitnych celów, ciekawych doświadczeń i dobrej współpracy. Dziękuję.